Cześć moi drodzy, słuchajcie, mamy tutaj nową Dacię Sandero Stepway i nowiusieńki akumulator oryginał Renault Group. Takie ma tutaj oznaczenie, wyprodukowany w Italii. Jest to 12-woltowy, 60 amperogodzin pojemności, 510 amperów, słuchajcie, prądu rozruchowego, wykonany jest w normie EN. I to jest, słuchajcie, taki akumulator przystosowany do funkcji start-stop z klemą inteligentną, ale nie jest to AGM. To jest taki pomiędzy zwykłymi kwasówkami, tak mi się wydaje, a właśnie już tą powszechnie popularną AGM-owską technologią. Ale co tutaj zwraca moją uwagę, że w tej, słuchajcie, obudowie L2 zamknęli, słuchajcie, 15,6 kg. To mi się strasznie podoba, słuchajcie. Ze względu na to, że im cięższy akumulator, tym świadczy to o tym, że jest no, tego materiału bardzo dużo. Te płyty, które są w środku, są grube. Ok. Co jeszcze na temat tego akumulatora? Jak widzicie, no tu pełna naklejka, nawet widać gdzie, co, po co, na co. Wydaje mi się, że tutaj są te korki, słuchajcie, takie same jak w akumulatorach w technologii AGM, a to jest ten EFB, nie? Takie coś. Jak ktoś ma jakieś bardziej precyzyjne, szczegółowe informacje, to proszę w komentarzach uzupełnić, bo ja mogę wszystkiego nie wiedzieć, ale po co kręcę ten filmik? <clears throat> Mam tutaj taki swój tester do sprawdzania akumulatorów i na przykład jeżeli sprawdzałem akumulatory w takie nowiusieńkie z BMW firmy Banner, która produkuje na pierwszy montaż akumulatory dla BMW, to z reguły zawsze była według tego testerka większe były parametry niż deklaracja producenta na etykiecie. Czyli na przykład prąd rozruchowy w granicach tam 510, a z reguły 580 wychodzi u Bannera. Ciekawy jestem, słuchajcie, jak to jest w tym przypadku, no bo tu widzicie, jest wszystko Renault. No i tak naprawdę ja się tutaj nie doszukałem, kto to produkuje, jaka firma robi to dla Renault. Ale zrobimy sobie sprawdzenie. 12 V. W pojeździe sobie zrobimy ten test, nie wyciągniemy akumulatora. Test akumulatora zrobimy. Wszystkie źródła oczywiście mamy wyłączone. Pojazd jest uśpiony. Ja tutaj sobie E, Czekaj, EFB muszę wybrać, tak, bo to jest ten akumulator. Tu, nie wiem, czy widzicie, EFB. I zrobimy sobie normę. Nie mam normy. Nie, jest EN. Wybieramy. 510 ma prądu rozruchowego. No i robimy pomiar. No i mamy tutaj stan naładowania SOH 90. Czekajcie, to jest sprawność chyba tego akumulatora, a nie stan naładowania. Ale tutaj jest ta informacja, słuchajcie, z 510 amperów prądu rozruchowego mój tester pokazuje 496. No to praktycznie można powiedzieć, że może niedokładność tego testera, ale jest parametr, tak jak deklaruje producent. I teraz tutaj mamy rezystancję wewnętrzną 4,6 mOhma. Jest określone jako sprawne 95%, ale tu jeszcze sobie sprawdzimy stopień naładowania 98%, sprawny 12,7 trzyma prąd spoczynkowy, znaczy napięcie spoczynkowe, przepraszam, 12,7 V. Więc słuchajcie, no nie można się niczego przyczepić, nie ma tutaj żadnej górki dodanej przez producenta tego akumulatora. No ale zobaczymy, jak to się będzie spisywało, słuchajcie, w praktyce, w silniku trzycylindrowym o pojemności 1 litra. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Tak to wygląda, tu jest świeża data. Nie trzeba jej rozszyfrowywać, bo to jest 22.05, czyli maj 2025 rok produkcja. Świeżynka, elegancka. Pozdrawiam.